Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was na niezapowiedzianym live'ie. Właśnie zrobiłam live powitalny dla kursantek. O, jak mi się język plącze. <laughs> Live powitalny dla kursantek programu Emocji się nie je. I tak idąc za ciosem, zrobię też od razu tutaj, bo znalazłam bardzo fajną inspirację. To jest właśnie inspiracja od jednej z kursantek dla nowych kursantek i zgodziła się też, żebym podzieliła się tą inspiracją tutaj w grupie, a później to trafi na YouTube'a, bo jeśli to może komuś pomóc, to niech pomaga. Zatytułowałam live Jedzenie z miłością dla siebie, dlatego że kursantka napisała o czymś takim. Tutaj kawałek tego postu przeczytam. To jest taka jedna z inspiracji wspierających, tak? Gdy zauważyłam, że staram się dla gości i ludzi, których kocham, a niezbyt dla siebie, postanowiłam to zmienić. Teraz także sobie podaję posiłki z szacunkiem, nawet wtedy, gdy jestem sama. Cześć dziewczyny. I zauważyłam, że... I tutaj zaraz Wam powiem, co jest dalej napisane, ale dla ozdoby tego postu było też, czy postu, czy posta, zdjęcie śniadanka pięknie podanego, ułożonych równiutko owoców, tak? I teraz co się dzieje, kiedy w ten sposób sobie tutaj autorka przygotowuje jedzenie. Znacznie łatwiej mi przyjąć, że posiłek ma początek i koniec. Czuję się bardziej doceniona sama siebie, tak? Jak coś jest tak podane, to nie rzucam się jak dzik na żołędzie i nie jem na czas. Kiedyś tak było, takie miała tendencje. Bardziej czuję się własnym przyjacielem, a ostatnio w czasie stresu, tak, kupiłam słodycze, poukładałam je najładniej jak umiałam, zjadłam i nie ruszyłam jeszcze raz do cukierni. To cud. I estetyczne podanie zajmuje mi pół minuty dłużej. To jest zawsze to, znaczy nie jest to dużo więcej czasu, ale to jest też taki czas na zatrzymanie się. Bo zobaczcie, jedzenie kompulsywne to jest jedzenie pod wpływem impulsu i odruchu. I autorka też się przyznała, że ona jak najbardziej jadła kompulsywnie i wiele osób, tak? To się jej, myślę, że też to znacie, jedzenie Na stojąco, w kuchni, nie wiem, nad blatem, nad zlewem, z opakowania, niepodgrzane, tak, łapczywe, jedzenie w dużej ilości w takim amoku. Ale w momencie, zobaczcie, to nie jest tak przy tym przykładzie, że ja sobie zabraniam, tak? Czy ona sobie zabrania jedzenia. Nie zabrania sobie jedzenia, tylko stara się ładnie to jedzenie podać z miłości i szacunku do siebie. O szacunku ja mam nagranie, uważam, że też bardzo wartościowe na YouTubie, więc nie będę tego tutaj powtarzać, ale zwrócę uwagę właśnie, jak to się zmienia. To jest niby jedna drobna rzecz, inaczej podaję posiłek, poświęcam czas, żeby sobie ładnie podać ten posiłek. Nie walczę ze sobą, że ja teraz tego nie mogę zjeść, nie walczę, ale ładnie go przygotowuję na talerzu, posiłek ma początek i koniec. Siadam na przykład do tego, mogę nawet jeszcze zadbać o to, żeby to było na ładnym talerzu, że nie wiem, ładna szklanka, że nie wiem, serwetkę sobie mogę wziąć do tego. To jest też równocześnie ćwiczenie pewnej uważności, zatrzymywanie się, tak? Zawsze jeszcze sobie wyobrażam, można dodać jeszcze jakieś oddychanie do tego i w momencie, jak się, tak sobie też wyobrażam, tak? Tak próbuję się wczuć w tą sytuację, myśli wędrują w inną stronę, z emocjami dzieją się inne rzeczy, tak? I jest takie trochę takiego zastanowienia, może ostudzenia, na przykład gdyby to było pod wpływem emocji, ostudzenia emocji, ale na pewno właśnie samo to, że robię coś i wiem, że ja to robię z miłości i szacunku do siebie. To będzie jeszcze wzmacniać tą miłość i szacunek do siebie. I tu było podscriptum. Zdaję sobie sprawę, że to, co napisałam, może nie pomóc osobie na początku pracy, ale to polecam jako trik dla tych, którzy na przykład walczą z nawrotami, albo taka wspierająca rzecz. Czasem jedna drobna rzecz, która może zrobić różnicę i poprawić nam humor, tak? Na zasadzie, że zjadłam tak jakoś dzisiaj na spokojnie. Zrobiłam coś dla siebie, przygotowałam ładnie posiłek, wybrałam, to wiecie, można iść dalej. Wybrałam dla siebie ładny owoc, a nie zostawiłam ten najbrzydszy, a ten najładniejszy komuś dałam. Ukroiłam sobie ładny kawałek ciasta, a nie ten z brzegu taki przypalony, taki przyciemniały od blachy, tak? To są drobne rzeczy, drobne, ale uważam, że takie gesty mają znaczenie, bo za nimi kryje się to, co o sobie myślimy i jak siebie traktujemy. Więc myślę, że to jest bardzo fajna inspiracja, drobną rzecz, która nie wymaga wysiłku, a na przykład powtarzana każdego dnia może dużo zmienić. Kiedyś też robiłam taki live tutaj z dziewczynami, które też pracowały nad zmianą nawyków w kursie i tak samo taka prosta rzecz, że nie jem posiłku byle gdzie, zwykle przed laptopem, ale W kuchni mam stoliczek. To jest teraz mój stoliczek do jedzenia, ja tam siadam, na przykład mogę mieć widok na okno i to jest całkiem inny stan emocjonalny. Po pierwsze jest to jedzenie uważne, tak? Bez wpatrywania się. Wtedy można zjeść mniej, można szybciej jakby zauważyć też oznaki, robię się już pełna albo zbliżam się do przejedzenia, tak? Można gdzieś odłożyć sztućce, można patrząc przez to okno uspokoić się też, tak? Na zasadzie uważności i oddychania, tak? Także to jedna drobna rzecz, a tyle pojawia się inspiracji. Także tym chciałam się podzielić. No i co? Życzę Wam przyjemnego wieczoru. Jeśli Wy macie coś do podzielenia się, coś zauważyłyście też u siebie, coś co działa, no to zapraszam też do komentowania. Pozdrawiam, pa!